Cześć, jak się macie? Witam w kolejnym odcinku serii Assassin's Creed.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Cieniasy to są te uczniowie. Przełamanie chwytu. Shift. No ale lecimy.
Doskonale.
To jest akurat proste. No, chwyć mnie. Oj. Chciałem go uderzyć.
Mistrzostwo!
Naucz się walczyć. Wstawaj, wstawaj. Walcz. Chwyć mnie. A nie, jednak nie tak.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Po problemie. Przełamanie. Rzucanie nożami? <laughs> Będę rzucał nożami? Spoko. Spróbujmy. Ej, bo to nie działa mi. No.
I tak właśnie, moi uczniowie, każdy z nas powinien walczyć.
Dobra. Tyle, wystarczy wam. Nauczyłem was chyba już.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Mam te noże? Aha, muszę wyjść stąd. O! O, jak fajnie, mogę od razu się przemieszczać. O, jak fajnie. To gdzie jedziemy? Królestwo, o nie. Nie będę tam jeździł. Damaszek. Obrzeże. Gdzie tam od razu do Bioja będę gnał. <clears throat> Ja nie pamiętam, jak to wygląda, ten Damaszek.
Odległych przeciwników możesz usunąć, rzucając
Są chyba te z dużymi takimi punktami obserwacyjnymi, czy tak? Tak. Panie biały konik? Tak.
Świetnie. Teraz przejdziemy. Może wreszcie pokażę wam, jak przejść górę.
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego? Chodź do mnie.
Ui.
To nie było na sprzedaż! To było moje! Zapłacisz mi za to!
Ich reakcje są bezcenne. To było moje.
Chodź, spójrz! Nie zawiedziesz się.
A ja tym razem nie spadnę.
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie mają nic przydatnego?
Powolutku, powolutku. Hop.
Ty tego chcesz? A ja to mam. Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował.
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował. Spoko. Dobrze są.
Znajdziesz tu wszystko, przyjacielu.
Handlorze. Handlarz.
Dlaczego ci trzeba? Obniżam
Mili ludzie, od razu oszalał.
Dobry przyjacielu.
Chodźcie, ludzie!
Mogę ci pomóc w jakikolwiek
Chodźcie
Powiem wam ciekawostkę. Wiecie, jak się w ogóle Altair nazywa?
Musicie szukać dalej! Mam potrzebować!
Altair to jest arabskie chyba imię.
Tylko dzisiaj!
I się jakoś tak dziwnie wymawia.
Znalazł on
Nie, przepraszam. Datore Elmanel Ahad.
Nie śmiejcie
Dobre.
Ty tego chcesz?
wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Czyli, czekaj, to jest tak.
Król niewiernych chciałby zetrzeć nas
Zbyt wiele rzeczy.
Nazwisko, czyli ten Emmanuel Ahad, to znaczy syn nikogo.
Czy nie masz już dość kupców, którzy...
A Altair to znaczy lecący, albo lecący orzeł, jakoś tak.
Bądźcie czujni, przyjaciele! Szejtan kryje się wszędzie! Obserwując...
Coś z tym, coś z orzełkiem jest związane. To by wyjaśniało. Oj, spadłem. Wszystkie... Ojej, nie leć tak. Wszystkie orzełki. Przynajmniej umownie. Ona się umówi, że to o to chodziło im. Hop.
Nikt mi nie pomoże?
Plaga.
Złodzieju! Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
Spróbuję na nich skoczyć tak z góry. To jadę.
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę.
Nie tym, nie tym. Ach. Ciężko jest tak skoczyć.
Straże morderca!
Baby, uciekać stąd, bo was pozabijam.
Mordercą!
Najlepiej to się wpakować w sam środek walki. Nie ma to jak uciekać do centrum walki. Czemu wy tu lecicie? Ludzie, idźcie sobie.
Właśnie kogoś zabiłeś!
A. No.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Właśnie kogoś zabił!
Straży, szybko! Kogoś zabił! Ten człowiek jest mordercą! W opiece, straży, morderca!
Widziałem, co zrobiłeś i nie ujdzie ci to na
No.
Twa pomoc dowodzi, że jesteś dobrym
sucho!
Lecimy do tego biłaja.
człowiekiem. Jestem tu.
O! Mam noże, więc chyba mi niepotrzebne, ale i tak go kradnę. O!
Zejdź mi z oczu! Straże! Znalazłem złodzieja!
O!
Szybko! Że przemoc niczego.
Co? <laughs> Chciał się bić i uciekł. O, jest kolejny. To? Szybciej, szybciej. Uch.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
I tak mam maksymalną ilość noży. 5 tylko. Czemu tak mało? I tak to jest najlepsze chyba w Asasynie. O, jeszcze gibkość. Czy gibkość, animacja skoków i innych. To jest świetne. Strasznie mi się to podoba. Hop, patrzcie.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe.
A gdzie ja lecę? Ty tu jest. Oj, spadłem. A nie. <laughs> Spadłem, ale dobrze spadłem. Prosto do wejścia.
Altairze, przyjacielu, witaj, witaj. Czyje życie przychodzisz dziś odebrać?
Nazywa się Abul Nuqoud. Co możesz mi o nim powiedzieć?
Och, król kupców z Damaszku, najbogatszy człowiek w mieście. Cóż za ekscytujące i niebezpieczne zlecenie. Zazdroszczę ci, Altairze. Cóż, może nie tego, że cię pobili i pozbawili rangi, lecz całej reszty. Och, oprócz tych strasznych rzeczy, jakie o tobie wygadują inni asasyni. Tak, oprócz porażki i nienawiści, tak, poza tym tak bardzo ci zazdroszczę.
Nie obchodzi mnie, co myślą czy mówią inni. Jestem tu, by wykonać zlecenie. Zapytam ponownie, co możesz mi powiedzieć o królu kupców?
Tylko tyle, że z pewnością jest bardzo złym człowiekiem, skoro Al-Mualim cię do niego wysłał. Trzyma się w swoim gronie, otoczony przepychem szlacheckiej dzielnicy tego miasta. To pracowity człowiek, zawsze coś robi. Jeśli pobędziesz wśród ludzi jego pokroju, dowiesz się o nim wszystkiego, czego ci potrzeba.
A gdzie doradziłbyś mi rozpocząć poszukiwania?
Na twoim miejscu zacząłbym od meczetu Omajadów i suku Sarudża. Jedno i drugie leży na zachód stąd. Na północny zachód znajdziesz cytadelę Salahadina. To popularne miejsce spotkań i w przeszłości okazało się pewnym źródłem informatorów. Te trzy miejsca powinny ci wystarczyć.
Dziękuję za poradę, Rafiku. Wrócę, gdy zbiorę potrzebne mi informacje.
No to lecimy. Zapomniałem już nazwy. Strasznie, strasznie trudne są tutaj nazwy. Jakiś plac czegoś. Powinno być napisane, jak nacisnę, nie wiem. Mapę albo to. Nie, no to nie, to nie. No i nie ma. A co to pisze? Liczba mieszkańców? Wow! <laughs> Ja. O kurczę. Co to takie coś jest nawet. Wszystko, wszystko najlepiej. Zbliżenie. O, przyda się. Legenda. Dobra, fajnie. Gdzie miałem iść? Na zachód. A gdzie ten zachód jest? Tam co jest? Wschód czy zachód? Dziwne te słońce jakieś. Ale najpierw to co? To się gdzieś wyspinam. Choćby tu. Bo tutaj nic nie ma, taka pustka. Gdzie to jest? 100 metrów. Obstawiam. To ta. Przeskocz. Oj, wyjdziesz tutaj? Nie wyjdziesz.
Po co ktoś miałby to robić?
Dziwne, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Ech, te nawisy. Najdłużej sadzi na nich. Albo ta. Tutaj.
Proszę, robisz mi krzywdę.
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna,
O, nie skacz!
Co mu się stało?
chora i głodna.
Jejku, co on robi?
Skaczę sobie. Abyście ludzie nie widzieli.
On postradał zmysły?
Zrobi sobie krzywdę. Ja mu wtedy nie pomogę.
Ło. Ło, fajnie.
Ani kroku!
Kto to mówi? Nie wyjdziesz? Tamten? Zaraz już po gościu. No, po coś się odzywał? Byś siedział cicho i grzecznie, to byś jeszcze żył. Pięknie. Gdzie to się wychodzi? Aha, to już tu. Chciałem wyżej.
Ładnie. Patrzcie na to, to jest straszne, patrz. Up, ja cię kręcę. Ja tak w życiu nie skoczyła, a to dopiero patrzcie. Ła. Hop. <laughs> Ciekawe, na pewno bardzo ładnie. No to tam pewnie mam się udać. Tu co jest? Tu coś złotego. Tam, aha, tam ta największa wieża. Chciałbym na nią wyjść już. Ui. Strasznie się wlokę w tej grze.
Przeszkadzaj innym!
Przydałoby się jakąś misję w końcu wykonać.
W mojej obecności zapłacisz za to życie!
Chyba się śpieszy.
Gdzie ja mam wyjść? Gdzie ja mam wyjść? No. No przejdę? Przejdę.
Ha? Widzisz to?
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Jak mam tam wleźć?
Zrobi sobie krzywdę.
Strata...
Ja mu wtedy nie pomogę.
Tam nie mogę iść.
Nie ma chyba powodu do takiego zachowania.
Blokada mapy taka. No. Ja tak od razu wskakuj. Ech, te nawisy. No. Kolejna synchronizacja. Może dowiem się wreszcie jakąś... Znaczy zobaczę jakąś misję. O, jest coś. Próba zabójstwa. Dobrze. To już mamy misję. Ale to w następnym odcinku. Jak zwykle skończymy w sianku. Komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Cześć.